Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować kolejną nowość, jaka pojawiła się u nas na rynku. Jest to kolekcja od Toppsa, zwana Merlin, sezon 2022-2023, czyli ten, który się zakończył niedawno. Mamy tutaj karty z trzech europejskich pucharów, czyli Liga Europy, Champions League i Liga Konferencji. W środku mamy do trafienia trzy ekskluzywne Aqua Prism Parallel. Na pudełku mamy Bellinghama, Xavi Simons, Vinicius. Tutaj mamy chyba Emery z Paris Saint-Germain, Julian Alvarez i, jak się nie mylę, nie wiem, czy to jest jeden z Czechów, czy Bowen z West Hamu. W każdym bądź razie zawodnik angielskiego klubu. No i co my tutaj mamy ogólnie w tej kolekcji? 150 kart bazowych. Są kolorowe karty paralel, numerowane, 350 różnych kart i karty one of one, czyli jedne na świecie, jedyne. Tutaj mamy zawodników do lat 21, 20 takich kart, Masters 15 kart, Alchemy 20, Renaissance 15. No i tutaj w tej kolekcji również można trafić autografy. 8 paczek, w każdej po 4 karty, w całości 32 karty w takim boksie. Ok, starczy tego gadania. Chciałbym tutaj jeszcze raz podziękować pani Ewie za przesyłkę. Ona tutaj się zajęła wszystkim i w sumie dostałem dwa takie boksy z Merlina. Dzisiaj sobie otworzymy pierwszy. No i sam jestem ciekaw, jak ogólnie prezentują się karty. Tutaj mamy opakowanie. Zapraszam Was na Instagrama Toppsa. Tam będziecie mogli śledzić to, co wychodzi. No i pierwsza taka saszetka. Karty będą dość twarde, bo jest to kolekcja ekskluzywna. No i pierwsza saszetka, mamy tutaj Aguerda, Nayef Aguerd z West Hamu.
Następnie Ciro Immobile, Lazio. Wow, mamy Messiego. Messi, Paris Saint-Germain. No super, udało się trafić kozaka. I do tego jeszcze czwarta karta to Under 21 Paul Wanner z Bayernu, czyli zawodnik poniżej 21 lat. Oczywiście czekam na komentarze z Waszej strony, co myślicie odnośnie tej kolekcji. No i tutaj widzę 5 kart. Luka Modric z Realu. Następnie Abakar Sylla z Brugi, klub Bruges. Następnie Mohamed Kudus z Ajaxu. Roony Bardghji z Kopenhagi i karta z Leroyem Sané z Bayernu. I to nie wiem, czy tu będzie jakiś limit, czy po prostu taki rodzaj karty. Niebieska obwoluta. Ok, lecimy dalej. No jak na razie myślę, że ten Messi tutaj największe wrażenie zrobił. Może teraz będzie coś więcej. I tu chyba jest jakiś prizm, bo się bardziej świeci aniżeli pozostałe. Refraktor. Tak, mamy refraktora Francisco Conceição z Ajaxu. Do tego Dominik Szoboszlai, Lipsk. Tu już oczywiście niektórzy zawodnicy w innych klubach. Messi również, nie ma go już w Paris Saint-Germain. Guendouzi, Marsylia i Chris Smalling, AS Roma. Czwarta saszetka, więc jesteśmy w połowie w tym momencie. I jest Enzo Fernandez z Chelsea. Pięknie, jest Milan i do tego zawodnik, którego już nie ma w Milanie niestety. Sandro Tonali przeszedł do Newcastle, ale za pieniądze z jego sprzedaży Milan zakupił kilku fajnych zawodników, więc mam nadzieję, że będzie dobry sezon w wykonaniu mojego ukochanego klubu. A więc jest Tonali, Soungoutou Magassa z Monaco, dziwne nazwisko. Takumi Minamino, również Monaco i tu już jest, moi kochani, limit.
66 na 199. To już jest limicik. I będzie ktoś z Milanu na samym końcu. No, jestem ciekaw. Amine Gouiri ze Stade Rennes. Następnie Federico Chiesa, Juventus. Pablo Torre, Barcelona. Gabriel Jesus, Arsenal i tak myślałem, Rafael Leao z Milanu. Karta paralel. Super. Mamy dwóch zawodników Milanu już. Alejandro Garnacho z Manchesteru United. Fabio Carvalho, Liverpool. Następnie Sergio Ramos, Paris Saint-Germain i karta Angeles Alchemy, Roy Keane z Manchesteru United. No i już tylko dwie saszetki nam zostały. Wayne Rooney, no piękna ta karta. Merlins. Nie wiem teraz, co tutaj jest za głową Rooneya, więc może doczytamy. Nie wiem, dajcie znać, co by tam był za napis za głową Rooneya. Ale karta ładna. Marcus Edwards, mamy Sporting. Alphonso Davies, Bayern i Carney Chukwuemeka z Chelsea. No i ostatnia saszetka. Thibaut Courtois z Realu. Samuel Iling Jr. Juventus.
Pablo Barrios, Atletico. Ja już myślałem, taki Erling Haaland z autografem. Mamy zwykłą kartę z Erlingiem Haalandem, ale fajnie, że wpadł. I trzecia ta karta, paralel Nikola Zalewski z Romy. Czyli fajne te karty paralel powpadały. Mamy tutaj z Milanu Leao. Tutaj jest Zalewski, nasz rodak, Zane z Bayernu. No i jeżeli chodzi o pozostałe karty, no to na pewno dla mnie Messi, Haaland, tutaj Sandro Tonali. To są najfajniejsze karty. No plus oczywiście te takie dodatkowe, ekskluzywne, jak na przykład tutaj Roy Keane czy Wayne Rooney. Także dajcie znać, co myślicie odnośnie tej kolekcji Merlin od Toppsa, poprzedni sezon 2022-2023. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.